Cześć, z tej strony Mateusz z kanału Przekaz Akwarystyczny. Witam bardzo serdecznie wszystkich. Dzisiaj na pierwszym planie moja ulubiona, ukochana roślinka żabienica blehera. Po łacinie to chyba będzie echinodorus bleheri. Tak, ale <laughs> dobra. Koniec mądrości. Nie o to chodzi. Chciałem wam powiedzieć, dlaczego to jest właśnie moja ukochana roślina, dlaczego w ogóle jestem w żabienicach zakochany. No, nie wyglądam na jakiegoś miłośnika może żabienic, bo mam tam jedną czy dwie w swoim zbiorniku. No ta jest moja ulubiona, bo jest największa. I <laughs> zaraz do tego wszystkiego dojdziemy. To będzie taki dramat, <laughs> dramat, ale z happy endem. Dzięki Bogu. Sprawa wyglądała następująco. Od dzieciaka, jak zacząłem się interesować akwarystyką, potem jak już miałem swoje pierwsze akwaria, gdziekolwiek poszedłem, w jakiś ogród zoologiczny, sklep, akwarium u kogoś w domu, jeżeli tam tylko były jakieś żabienice, no to one na mnie największe, największe wrażenie po prostu robiły. Najbardziej mi się ta roślina za dzieciaka podobała. Budowa, <laughs> po prostu jej budowa mi się podobała. Te długie, długie, wielkie liście. Super to ta roślina pod wodą wyglądała. No prezentowała się jak dla mnie najbardziej okazale. No najfajniejsza po prostu, kurczę, no super. Po prostu ekstra, ekstra roślina. No i za dzieciaka, wiadomo, mówię, będę miał swoje akwarium, czy tam już coś miałem. No to ja też chcę mieć tak jak inni. No i trzeba, mówię, spełnić swoje marzenia. Więc ja tam chodziłem do sklepu zoologicznego, tam ładne okazy. Taki pan z panią prowadzili ten sklep. Ładne okazy mieli. No super. <laughs> Ja sobie kupowałem tam u nich te żabienice. Ja nawet się za bardzo nie zastanawiałem, jaka to jest odmiana. To był taki etap, że to się po prostu wsadzało i się człowiek cieszył. <laughs> Oni mi może nawet mówili, co to jest, ale kto by to pamiętał i wtedy to nie było interesujące. Wtedy miała być roślina i chciałem sobie po prostu zrobić ładne akwarium. No ale wiadomo, wiedza była znikoma, dużo błędów się wtedy popełniało, jak to zresztą za dzieciaka, no. Sprawa wyglądała tak, że wtedy to najlepiej w tym akwarium to rosła moczarka. Moczarka, ewentualnie jakaś walisneria, coś już takiego naprawdę mega, mega prymitywnego. I Sytuacja była taka. Kupowałem te rośliny, wsadzałem do tego zbiornika. No i tak, albo one powstały takie, jak je wsadziłem i po prostu padały, albo je wsadzałem, wypuszczały ze trzy liście i potem <laughs> też niestety padały. To jest cały właśnie ten dramat. Może dla kogoś się to wydawać śmieszne albo chore, no ale wtedy za dzieciaka no, było moim marzeniem posiadać właśnie piękne, piękne żabienice. Chociaż jedną piękną żabienicę, pamiętam, u kolegi była na środku akwarium, to była jedna roślina, ona zarastała pół akwarium i mi się tak to bardzo podobało, a ja tego efektu nie <laughs> mogłem niestety uzyskać. Dramat. No i słuchajcie. Ja oczywiście wiem, jakie ja tam błędy popełniałem, no ale to nie jest ten temat <laughs> o moich popełnianych błędach, tylko po latach sobie uświadomiłem, dlaczego takie były efekty, a nie inne. No i w pewnym momencie poddałem się, no bo kurczę, stwierdziłem, że nie wiem. Nie wiem, po prostu nie wiem, co się dzieje, że u kogoś rośnie, u mnie nie rośnie. No, standardowe rozkminy osób, którym rośliny nie rosną w akwarium. No i stwierdziłem, że coś jest ze mną nie tak, z akwarium nie tak, z rośliną nie tak. Trudno. Nie, to nie. Nic na siłę, nie będę się prosił, żeby rosła. No i wiadomo, lata mijały. Czasami były przerwy w mojej akwarystyce. No ale po kilkunastu latach uświadomiłem sobie, że no tak już dłużej być nie może. Jak kupiłem kolejne akwarium, o to dokładnie to było akwarium, no to stwierdziłem, że zanim cokolwiek zacznę robić, to ja sobie poczytam, pooglądam i zobaczę, z czym to się je, dlaczego tak, a nie inaczej. No słuchajcie, jak ja wszedłem sobie w internet, tam zacząłem się temu wszystkiemu przyglądać. Zobaczyłem, <laughs> co ludzie w akwariach wyczyniają, jakie rośliny mają. No, akurat oglądałem akwaria roślinne, no, byłem rośliną jedną zainteresowany, czy tam kilkoma, więc takie też oglądałem. Boże, mi też szczęka opadła, bo naprawdę na pierwszy rzut oka, no to te akwaria, no wymiatały po prostu, no to było zielony ogród pod wodą, super, super. Do tej pory mi się też takie akwaria oczywiście podobają. Może ja nie jestem akurat, sam bym może takie akwarium nie prowadził, bo moje to jest takie Roślinne, no raczej nie. Takie ogólne z roślinami. O, w ten sposób bym to nazwał. Tak czy inaczej, oglądałem sobie w internecie to wszystko. Zacząłem czytać, to się za głowę złapałem, że to trzeba nie wiadomo co tam stosować. Nieistotne. <laughs> Wróciłem do tej akwarystyki. No i co? No i potem oczywiście z roślinami było różnie. Raz lepiej, raz gorzej. Jakieś kilka porażek poniosłem. Oczywiście do tej pory się jakieś historie przydarzają nieszczęśliwe. No ale po czasie poczytałem troszeczkę o ziemi ogrodowej w podłożu, no i popróbowałem sobie w innym zbiorniku najpierw parę razy, jak to funkcjonuje, z czym to się je, no i stwierdziłem, że tutaj w tym 200-litrowym też tak zrobię. Też dałem ziemię w podłoże, no i mówię, kupuję sobie w końcu żabienicę. No ale już jako <laughs> dorosły człowiek, <clears throat> przepraszam, zacząłem do sprawy inaczej podchodzić. Nie tak, że pierwszą lepszą z brzegu, tylko troszeczkę zapoznałem się z tematem. No i padło właśnie na tą żabienicę blehera, bo chciałem mieć żabienicę taką, która występuje w przyrodzie, bo tam jest tych odmian od groma, takich przez człowieka zmodyfikowanych, ale chciałem mieć taką, co występuje w przyrodzie. No i chciałem taką, która będzie właśnie <laughs> piękna i okazała. Taka, jak mi się od dzieciaka marzyła. No i oczywiście zakupiłem. Przyszła sadzoneczka, a ta sadzonka taka no mizerna była, <laughs> mizerna, co tu dużo mówić. Wsadziłem ją, to tam z zakorzenia, nawet nie wiem, czy wyglądała. Posadziłem, trochę to postało, mówię, oho. <laughs> Wiecie co będzie, mówię, powtórka z rozrywki, horror dzieciństwa się przypomni. No ale na szczęście zaczęła tak nieśmiało ruszać, ruszać, ruszać. No wiadomo, to było świeże akwarium też. No ale jak się już troszeczkę wszystko ustabilizowało, ona też tam się pewnie korzeniami do ziemi dokopała. No to jak ruszyła i zaczęła wypuszczać pierwsze takie naprawdę duże, duże liście, no to wyobrażacie sobie, jaka była moja radość? Słuchajcie, no byłem przeszczęśliwy, że po, nie wiem, około pewnie 20 albo więcej lat, więcej lat już minęło, ponad 20, a ja w końcu dokonałem niemożliwego. Zaczęła ta roślina u mnie rosnąć w końcu, no mega szczęśliwy byłem. Słuchajcie, dalej. To <laughs> nie koniec tego, bo tu już właśnie wchodzimy w ten happy end. Kolejna sprawa była taka, że Zobaczyłem, poczytałem, jak tą roślinę rozmnożyć. No bo jak to będzie? No te łodygowe, no to człowiek przeciął, wsadził i to dalej rosło. A jak z takim cudem dalej tutaj działać? No oczywiście zapoznałem się z literaturą i okazało się, że żeby ją stymulować do rozrodu, to należy przerwać po prostu stare liście. Ona wtedy może wypuścić jakieś tam pędy, nie wiem, czy to były kwiatowe, no ale że w taki sposób się da radę rozmnożyć, uzyskać nowe sadzonki. No i chciał, nie chciał, stare liście poobrywałem, bo też tam glonów było sporo. No i w ogóle rozrosła się ta roślina. Poodrywałem te liście, no i słuchajcie, pierwsze pędy poszły. Ja mówię, cud, to po prostu jest cud. Nie dość, że roślina rośnie, to jeszcze książkowo wypuszcza po przerwaniu pędy. No, kolejne zaskoczenie, dorobiłem się sadzonek, ja sobie tutaj w odpowiedni sposób je przechowuję. Kilka sprzedałem też z wielką satysfakcją, że mogłem się w ogóle komuś pochwalić. No, ja wiem, że jak ktokolwiek, kto jest związany z akwarystyką roślinną, zobaczy ten <laughs> film, to będzie miał <laughs> niezły ubaw, że człowiek się cieszy z takiej bzdury, ale uwierzcie mi, że dla mnie <laughs> to jest naprawdę olbrzymi sukces i mega, mega radość, że po latach spełniłem swoje marzenie z dzieciństwa. I wszystkim życzę tak naprawdę, żeby do akwarystyki <laughs> podchodzili właśnie w taki sposób, żeby nie zrażali się porażkami, nie dawali za wygraną, <laughs> mieli mega, mega, mega wielką cierpliwość i przede wszystkim, żeby się tym bawili i stawiali sobie jakieś takie proste, proste cele do zrealizowania, a uwierzcie mi, że za jakiś czas będziecie się świetnie bawić i będziecie mieć mega, mega satysfakcję. <laughs> I tym oto miłym akcentem kończę. Pozdrawiam wszystkich, trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć.